No i witam was, widzowie, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Ścigantów. Oczywiście przypominam o zostawieniu lajka w górę, subika na dole, jeżeli jeszcze tego nie robisz. A my, widzowie, co? Przechodzimy do Ścigantów. No i kontynuujemy tutaj, gdzie się skończyło ostatnio, czyli na pożarze warsztatu. Przypominam, widzowie, że jest to przedostatni odcinek obecnego sezonu i będzie malutka przerwa od Ścigantów. Mi się wydaje, że co najmniej miesiąc potrzebuję przerwy od Ścigantów. Zobaczymy, czy oni w ogóle wrócą kiedykolwiek. Wiadomo, już mówiłem to ostatnio, więc jeżeli ostatniego odcinka nie oglądałeś, to bardzo cię serdecznie do niego zachęcam, żeby go nadrobić. A my, widzowie, co? No zagłębmy się w Ścigantów ten przedostatni raz i zobaczmy, jak to się tutaj cała ta historia skończy. No i co, nie wiem, co robimy? Szukamy go czy co?
No szukamy go. No a co mamy zrobić?
No nie wiem, no może macie jakiś inny pomysł, no nie wiem.
No aktualnie nic nie zrobimy z tym warsztatem. Ubezpieczenie chyba jest. Braliście, nie? Jak to jest teraz legalny
No, jest na Toma.
A jak on zniknął?
No trzeba, zna...
No to...
nie wiem, pozwonię po znajomych wspólnych. Do Marka zadzwonię.
Lub...
Salierego taki. Może on będzie wiedział, może oni będą wiedzieli, gdzie on jest.
Może tak.
Jak coś dam wam znać.
To niech się każdy rozjedzie po różnych miejscach, niech każdy poszuka gdziekolwiek da radę. I zobaczymy, no.
Dobra.
No dobra.
Dobra.
Rano się spotkamy na warsztacie. No i nic, widzowie, jak widzicie, chłopaki jadą szukać Toma. Cholera wie, co się z nim stało, cholera, co, cholera wie, co mu tak na dobrą sprawę odwaliło, że podpalił warsztat, uciekł, zniknął, nie wiadomo, co się z nim dzieje. No ale nic, będziemy się widzieć, widzowie, jeżeli znajdziemy Toma, bądź już na samym warsztacie samego rańca. Może chłopacy znajdą. I co, nic?
Nic.
Nic.
Nie ma go nigdzie.
Nie ma.
Nie.
Ja pierdolę.
Cześć. Kogo nie ma?
A gdzie jest Alex?
Co się stało?
Gdzie jest Alex?
Nie wiemy.
Gdzieś to Nie.
Nie mam pojęcia.
Nie wiem.
Powie mi ktoś, co, co się stało?
No warsztat spłonął.
Wa-
Tom podpalił warsztat w skrócie.
O!
Mm, no właśnie.
Wiadomo dlaczego?
Jeżeli go szukamy, to chyba nie wiadomo dlaczego, co?
No.
Obstawiam, że nie wytrzymam po prostu presji, mi się wydaje.
No ale jakiej presji? Czego? Znaczy, <clears throat> dobra, może presja jakaś... Może i tak, ale co ma do tego warsztat i jego, jego podpalenie?
Chciał, chciał po prostu się pozbyć tam, gdzie się zaczęło wszystko.
Nie wiem.
Jedyna odpowiedź na to, jaka mi przychodzi do głowy obecnie.
Dobra, słuchajcie. Jakby...
O, idzie Alex.
A ty się dobrze czujesz?
Ja przyjechałem wam powiedzieć, że niestety muszę wziąć urlop.
Urlop.
No To w tył, Marsz.
Tygodniowy. Bo wylatuję na, ma na Maltę.
Na Maltę.
Do kasyna?
Na Maltę.
Do kasyna?
Dlaczego ty masz spodnie B C S O?
Tak.
To nie parkingowy to nie przegraj choć
Kto wie?
To miłego, miłego urlopu, miłego urlopu, na razie.
pieniędzy w tym kasynie.
Ten, a mogę wypłatę już dostać w tym tygodniu, miesiącu?
Nie.
Tak, coś ci wyślę, no i, i leć.
Nie, potrzebuję w gotówce.
Znalazł ktoś z was Toma?
Nie.
Nikt.
Nie.
A ty, Alex, coś wiesz?
Nie. Tylko wiem, że na pewno ulotnił się
Hej Marko, hej Marko, ta lecimy, lecimy na to.
Możesz powtórzyć?
Ulotnił się z miasta, bo widział go jeden znajomy, że wyjeżdżał.
A ktoś w ogóle do niego dzwonił?
Nie odbiera.
Trzymajcie się!
Priora ma wyłączony telefon.
Rzucił
Trzymajcie się.
Telefon.
Cześć, trzymajcie się.
Cześć, cześć,
Nara.
Na razie, na razie.
trzymaj się.
Cześć.
Nie do zobaczenia.
Cześć, cześć.
Cześć. Do zobaczenia, cześć.
Nie, nie, cześć.
Cześć, trzymajcie się.
Myślę, że jeszcze z parę razy powie cześć, trzymajcie się.
Żeby mu się samolot rozbił. Znaczy co? Ja nic nie mówię.
Żeby mu silnik wysiadł.
O.
Dobra, wracając do kwestii ważnej. Kto gdzie szukał? Bo to też jest ważne.
Ja szukałem poza granicami miasta.
Dobra, no to...
Sandy i, tak, i Paleto.
No to-
No ja nie szukałem w miejscach, tylko bardziej w ludziach. Pytałem jego znajomych, czy się to odzywał do nich. Może u Harveya też patrzyłem.
No.
No, na chacie u niego byłem i w innych jeszcze miejscówkach.
Dobra, czyli tak, chata, teren.
A ja nie szukałem, bo nie wiedziałem.
Dobra, moment, moment, moment. <clears throat> Czyli on obecnie najprawdopodobniej uciekł z miasta, tak?
No tak, mówię, że znajomy widział, że wiesz,
No, tak.
Trudno.
wiesz,
Mamy parę innych rzeczy do załatwienia. Mie- między innymi Harvey.
Co z nim?
No też prawda.
No co, co z nim?
Trzeba się go pozbyć.
Co z nim? No trzeba się go pozbyć.
To to nie wiadomo dziś, ale czy jest jakiś plan na to?
Mam pewien pomysł. Skoro współpracujemy z Curtisem, co prawda ostatnio ta współpraca troszeczkę podupadła, bo się zdenerwował i ktoś go nawyzywał, ale wciąż, jak przyjdę do niego z dobrym planem, a wydaje mi się, że mam całkiem w porządku plan i pomysł, no to raczej powinien w to pójść.
Dobry plan i pomysł to znaczy?
To znaczy, że Harvey nie wie dalej o tym, że my współpracujemy z Curtisem i najprawdopodobniej zależy mu na tym, żebyśmy z nim nie współpracowali, a tym bardziej nie rozmawiali na tematy dla Harveya ważne, czyli żebyśmy jakby wiecie, to do czego już doszło, czyli...
no, Każdy rozumie, wiem.
No właśnie, każdy rozumie.
To rzecz.
Do rzeczy. Czyli ugadać się z Curtisem na to, żebyśmy go niby porwali i zażądali przyjechania Harveya na rozmowę.
No dobra, załóżmy, że przyjedzie Harvey, ale wiadomo ile on ma ludzi, nas jest tylko garstka, aktualnie jest nas sześcioro, bo nie ma więcej ludzi. Jeżeli on przyjedzie w obstawie dwudziestu ludzi, to co wtedy?
No właśnie, co wtedy?
Słuchajcie, ja bym to na, na pewno zrobił tak, że wiecie, Harvey dalej ma gdzieś tam jakiś interes w tym, żeby <clears throat> korzystać z nas, trochę z naszej, z, z tego, że dalej może nami manipulować. Ja bym dalej stwarzał takie pozory. Więc zrobimy to w sposób taki, że Harvey przyjeżdżając tam nie będzie dokładnie wiedział, o co chodzi. Wy będziecie gdzieś w okolicy, ja na przykład Zatsu będę razem z Curtisem, znaczy no ja z Zatsu będziemy niby przetrzymywać Curtisa na muszce i jak Harvey podjedzie i się okaże, że sam, no to działamy.
No to wiadomo.
Jeżeli nie będzie sam i przyjedzie na przykład, nie wiem, z dwudziestoma ludźmi stricte na to miejsce, bądź w okolicy będą, no to zaczniemy już to, co... Znaczy, no jeżeli będą w okolicy jego ludzie, bądź będą z nim, no to zaczniemy kombinować tak, żeby ta rozmowa się nie skończyła żadną strzelaniną, tylko, nie wiem, puszeniem ewentualnie Curtisa i damy mu po prostu znowu się zmanipulować.
Okej. A myślałeś, gdzie chcesz się z nim spotkać? Gdzie chcesz go zwabić?
Złomowisko.
Harveya? Okej. Okej.
Aiden, ale ty wiesz o tym, że Curtis jest takim typem człowieka, który nie będzie chciał tego za darmo wam po- ci pomóc bardziej.
Posłuchaj, ja wiem, tylko że tu się pojawia kolejny jakby aspekt tego, że Curtis będzie miał w tym interes, żeby Harvey zniknął.
Dobra, ja proponuję tak, jeżeli Curtis się nie zgodzi i nie namówi go jeden, to siłą go weźmiemy, porwiemy. To będzie plan awaryjny.
No dobra, no ale to skąd go wtedy chcesz porwać i jak to chcesz zaaranżować, no?
A przypadkiem ktoś G P S pod y, auto Curtisa nie podkładał?
No ale przecież ty chcesz się z nim spotkać, nie? Wiadomo, dasz znać, gdzie się spotykacie i w razie czego, kiedy ci się nie uda go namówić, to zadzwonisz lub dasz sygnał. Przytrzymasz go trochę i my wjedziemy.
I jest to jakieś wyjście w razie co.
A, że Curtisa wtedy serio porwać, czy co?
Tak.
No tak.
No to wychodzi.
A, no dobra, no dobra, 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 kminie. Nie no, słuchajcie, no ja zrobię wszystko, żeby, żeby po prostu on się na to zgodził, bo zawsze w razie jakichś niepotrzebnych awantur to jest zawsze jedna osoba po naszej stronie, tak?
Co, Harvey myślałeś?
No tak.
No to ja jadę do Curtisa, jedziesz, Otsu?
No.
Kincik.
Powodzenia.
Ci dam kincik.
Kincik, biorę twoją suprę.
Jak będę, jak będę coś wiedział, to będę dawał znać.
Japończyk, biorę twoją suprę.
Nie bierz.
No to widzowie, sami słyszeliście, jaki jest plan na to, żeby się pozbyć Harveya. Wiadomo, plan nie jest idealny, no ale to jest już nas, nasz chyba klasyczek, że nasze plany nigdy nie są idealne i zawsze wychodzą przynajmniej w osiemdziesięciu procentach, więc może to jest dobra wróżba. Słuchaj, yy, na pewno musisz... No właśnie, teraz się tak zastanawiam, czy to jest dobry pomysł, że ja jadę z tobą, no ale dobra. Słuchaj, na pewno nie możesz być w żaden sposób agresywny do Curtisa, ani nic takiego, no ale ty, ty to...
Mhm.
Z natury nie jesteś agresywny.
Znaczy, wiesz, no ja mam i tak jakby neutralne stosunki, jedynie warsztat jakby, no, wiesz o co chodzi.
Wiem, wiem.
Przez to, że mnie nie było częściej niż byłem, to on mnie, mnie, a ja jego ledwo znam.
No zwisacie sobie koło jajec pewnie oboje.
No.
Gorzej będzie, jak go tu nie będzie. A nie, no jest. Gdzie on mógłby indziej siedzieć?
Dobra.
Dobra, dobra. To na jutro. Na jutro załatwimy. Na, na razie muszę kończyć. Co ty, człowieku, chcesz?
Dawno się nie widzieliśmy. No słuchaj, no chyba trzeba w końcu zacząć coś działać chyba, nie? Nie możemy siedzieć na dupie i, i, i udawać, że sprawy nie ma. Ja rozumiem, że ostatnio, ostatnio nasza rozmowa nie poszła po nam, po jakby...
No to słucham. No dobrze.
Nie skończyła się happy endem, nazwę to. No ale musimy dalej działać, chyba jesteś tego świadomy. Więc przychodzę z propozycją pewną. Mam pewien...
Ty tylko propozycje i propozycje, no.
No bo mam pewien plan, który może zakończyć to na dobre już tak naprawdę i będziemy mieli wszystkie problemy nasze z głowy. Ty się zajmiesz, wró- wrócisz do swoich jakby biznesów i biznesików, ja wrócę do, nie wiem, do jeżdżenia sobie autkiem i ścigania się i nie zajmowania się niczym innym.
No, tak.
No co, no ta.
I co? I będzie pewnie jak zwykle, tak? Że ja będę robił, wy nic nie będziecie robić, później jeszcze to wszystko zepsujecie i znowu przyjdziesz z kolejną propozycją i tak w kółko.
Czyli?
Co ty myślisz, że ty z dzieckiem masz do czynienia?
Posłuchaj, w tym obecnym planie, w tym obecnym planie, to właściwie to ty praktycznie nic nie robisz.
Twoja rola będzie taka, że po prostu będziesz siedział i tyle.
No to słucham.
Przypomnij mi, Harvey raczej, Harveyowi raczej zależy na twojej osobie. Jesteś dla niego przydatnym narzędziem manipulacyjnym, tak samo jak i my. Co za tym idzie, Harvey raczej by nie był zadowolony, jakbyśmy ze sobą rozmawiali i współpracowali. Czyli jeżeli czysto teoretycznie byśmy cię porwali i mielibyśmy szansę na rozmowę i wyjaśnienie sobie wszystkiego, no to Harveyowi by to nie było na rękę. Więc Harvey raczej w momencie, w którym my byśmy cię porwali, zrobiłby wszystko, żeby tylko, żebyśmy cię tylko puścili. Prawda?
No niby tak, ale co chce się zrobić konkretnie?
Konkretniej, będziesz udawał, że jesteś porwany, my cię niby porwiemy, z twojego telefonu damy znać Harveyowi, że cię mamy, Harvey przyjedzie na miejsce i jak będziemy pewni, że jest tam, nie wiem, z dwoma ludźmi, trzema maksymalnie, no to go po prostu się odstrzeli na miejscu, no.
O, i co, i mam wam uwierzyć, tak? Mam wam zaufać w stu procentach.
A czemu nie?
No przecież dobrze wiesz, że jak tam pojadę i będę miał być porwany niby, to nic nie będę mógł zrobić. Więc równie dobrze wy możecie mnie ostrzelić.
Naprawdę? Serio, naprawdę uważasz, że coś takiego byśmy zrobili?
No, po tobie się tego bym spodziewał. W sensie, no może nie po tobie, a po twoich kolegach.
Słuchaj, równie dobrze moglibyśmy to zrobić teraz.
Na dobrą sprawę tak. Curtis, tu chodzi o to, żeby po prostu Harvey, przyjeżdżając sam na miejsce, dalej czuł się na wygranej pozycji.
Nie wiem, nie wiem, jakoś jestem sceptycznie do tego nastawiony.
Poza tym też nie będzie tak, że ty będziesz związany nie wiadomo jak. Zwiążemy cię specjalnie tak, że jak mocniej szarpniesz, to się rozwiążesz.
Żebyś...
Będziesz miał broń za paskiem, będziesz miał wszystko.
No właśnie. Plastikowe kajdanki i zepsuta trytytka jakoś tak.
Tak dla wyglądu tylko, nie?
Ale kiedy ty chcesz to zrobić?
Jak będziesz... Jak... Dzisiaj wieczorem.
No to słuchaj. Powiedzmy, że się zgadzam. No ale wy też musicie się, że tak powiem, czymś wykazać, a dokładniej ty. Więc myślę, że kolega... Nie chcę, żeby kolega to słyszał. Nie wiem, kim on jest dla ciebie, ale to jest sprawa między nami.
Dobra, Atsu, daj nam chwilę.
No okej.
Pamiętasz tego dzieciaka, nie?
Którego, bo ich paru było.
O, którego, którego, tego, co teraz leży w szpitalu. Co wpadliście na genialny pomysł, żeby mu coś tam zrobić.
A, no. No.
Tak się składa, że jest niewygodny i będę musiał, że tak powiem, zakończyć jego żywot albo z nim porozmawiać poważnie. No, tylko że jest taki jeden haczyk w tym, że zlecił mi to Harvey. I wszystko się idealnie składa, bo jeżeli wykonam dla niego to zadanie, to pomyśli, że jestem jeszcze bardziej wartościowy i będzie chciał mnie odbić. Więc w sumie idzie nam to na rękę.
No dobra, tylko... Ty naprawdę chcesz go zabijać? Jeszcze niedawno to był twój kolega. Mo, może już nie będę go nazywał przyjacielem, no ale raczej kolego chociaż był.
To był mój kolega, mówisz? Wiesz, czego się dowiedziałem? Eee, dawałem im samochody. W sumie teraz już i tak, i tak mogę to powiedzieć. Dawałem im samochody i dziwnym trafem ginęły transporty moich samochodów. Doszukiwałem się tego w różnych ludziach. Tak naprawdę kilka osób oberwało. Okazało się, że niesłusznie. Bo oni sobie je rozkręcali na części i sprzedawali moje samochody, więc trochę no takie wałki robili, że tak powiem. Mieliśmy współpracować, a oni tutaj mnie chcieli wydymać. Także to też na pewno mu wypomnę na rozmowie, bo sobie z nim jeszcze chcę porozmawiać.
Okej, rozumiem.
No i słuchaj, no dla takiego człowieka to ja nie mam skrupułów, no.
Dobra, rozumiem. A teraz tak zastanów się czysto strategicznie. Jeżeli gość jest teraz niewygodny dla Harveya i Harvey ci zleca zabójstwo jego, to nie lepiej byłoby go na razie wykorzystać do tego, żeby w razie co mógł nam pomóc?
Słuchaj, ty i te twoje bajeczki, że lepiej mu pomóc, lepiej nie pomóc człowieku.
Nie, słuchaj, poczekaj, ja jakby nakreślę, jakby nakreślę.
Ja nie będę go...
Fajnie by było, jakby nam pomógł na tej akcji na złomowisku, bo to na złomowisku chcę zrobić. A po tej akcji, co sobie z nim zrobisz, to już jest twoja kwestia. Możesz go nawet na samym złomowisku odstrzelić.
Ja się, słuchaj, nie będę w takie coś bawił, bo on do momentu złomowiska musiałby być trzymany krótko, to po pierwsze. Ja się tym nie będę zajmował.
No to będzie trzymany. No to ja się tym zajmę.
Po drugie, wiesz jaka to jest, wiesz jaki to jest wykręt ten człowiek?
Ja wiem, ale zawsze warto spróbować.
No.
Jeżeli nie będzie chciał, zrobisz sobie, co będziesz chciał.
Po pierwsze, to jest na moich warunkach. Po drugie, ja nie chcę mieć z tym człowiekiem do czynienia i chcę, żeby miał też za swoje. Nie wiem, czy będę teraz pozwalał mu, nie wiadomo co mu robił, bo później będzie błagał, błagał i jeszcze się okaże, że go wypuścisz i sobie będzie dalej żył. Więc zobaczymy.
No ale mówię.
Posłuchaj, jedynie o co cię proszę, proszę to o to, żeby z nim porozmawiać przed tym, zanim mu strzelisz w głowę.
Dobrze, no to będziesz miał taką okazję. Ja sobie też z nim porozmawiam.
Dobra. Ja mam pewien pomysł, jak można to nawet zrobić. Zadzwonię do ciebie za godzinę.
Dobra.
Wsiadaj.
Mówię po migowemu.
Zajebiście.
Dzięki.
Posłuchaj, będę miał do ciebie jedną prośbę.
No.
Bo radiowóz sobie ogarnąłeś, a ogarniesz mi karetkę?
Ja nie ogarnę.
No i świetnie. Na za godzinę potrzebuję.
To mnie tu wysać.
Plus stroje dla medyków.
To mnie tu wysać.
Dobra. To jesteśmy w kontakcie. Na razie.
Adios.
No i co widzowie? Będziemy musieli jeszcze Curtisowi pomóc w jednej sprawie. No zresztą sami słyszeliście wszystko, więc ja się to nie będę zbędnie powtarzał. I w takim razie widzimy się widzowie zaraz, dosłownie chwileczkę, na samej akcji już na szpitalu. Trzeba widzowie z tego szpitala wyciągnąć tego delikwenta, żeby można było z nim na spokojnie porozmawiać, albo ewentualnie go zlikwidować.
Jak zwykle, ty i twoje pomysły. Wiesz o tym, że to nie wyjdzie. Zobacz, jak ja wyglądam, człowieku.
Posłuchaj, jak będziesz negatywnie nastawiony, to na pewno nie wyjdzie. Wyglądasz dobrze. Poza może tą swoją...
No tak, z tatuażami, ze wszystkim.
Posłuchaj. Graj po prostu swoją rolę. Jesteś medykiem z innego szpitala.
Nie wiem, jeszcze ubierają mnie te ciuchy. Ja bym tam po prostu wszedł i go wyniósł.
Wiesz, ile szpitale mają ochrony? Wiesz czy nie wiesz?
Ochrony i ochrony, wiem.
No właśnie. Prędzej byś...
Jeszcze te okulary, co to jest w ogóle?
Dobra, teraz bądź cicho, daj mi gadać.
Jak kurwa nie byłem, jak byłem umówiony, umawiałem się, dzwoniłem.
No to chaos.
Ja, ja dzisiaj dlatego ja na badanko dzisiaj przyszedłem.
Przecież mówiłem panu.
Ja na badanie dzisiaj przyszedłem, nie wiem, badanie takie fajne miałem dzisiaj.
Jeszcze tu kolejny jakiś przychodzi do
badanie.
Co tu się widzowie dzieje?
pana.
Chaos w tym szpitalu, jak nie wiem.
Tak?
O, tu jakaś kolonoskopia.
A nie, nie nie,
Ta, ta, dziadek na kolonoskopię
Poczekamy w kolejce.
Tak, no to tak.
Proszę pójść w moje prawo, dokładnie tamte drzwi po prawej.
Dobrze, dziękuję bardzo.
Dobra.
Proszę bardzo.
Idziemy,
Dzień dobry.
Dzień dobry, my z y, Pillbox jesteśmy.
Ja się umawiałem, czego nie rozumiesz?
Y, ten, y, po y, pacjenta.
Będę krzyczeć, co mi będziesz zabraniać.
pacjenta?
Y, jak on się nazywał? Pamiętasz może? No nie, tak czy siak mamy wszystko w dokumentacji.
No, Po, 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 tak, mamy w dokumentacji.
To poproszę dokumentację i można iść. Tylko poproszę dokumentację.
Tutaj wszystko jest.
Okej. Dobra, proszę iść.
A u was taki chaos jest na co dzień?
Yy, tak, na co dzień jest taki chaos tutaj.
Ech, współczuję.
Panowie się zgubili. No, można iść. Do widzenia.
Dobra, dzięki.
Napieprza mnie jak nie wiem. Pasuje? Tak. Mogę iść do lekarza?
Przez ten chaos tak się zestresowałem, że zapomniałem, jak on się nazywa.
Mm, ja też. Dobra, która sala teraz?
Dziadzia, dziadzia, bo będę ci rurkę w dupę sadzać teraz.
No, jak to?
Chyba nie.
Kolonoskopia, tak? To rurkę w dupę sadzają.
No to, to no, no, no nie po Bożemu.
No, trochę tak, ale...
Zależy kto wkłada.
Tu wiesz, tak lekarzy nie ma.
No i co, witam. Dzień dobry.
Dzień dobry, Nelson. Zabieramy cię. Cieszysz się?
A z jakiego powodu?
To ci po, później powiem.
Jesteś transportowany na inny oddział.
Chodź.
Ale, ale my pierwsi byliśmy.
Aha.
Bierz go.
Chodź. Weź. O, dobra.
Idę, idę.
I lepiej nie rób nic głupiego.
Wiesz, jak tam ci dzień minął i w ogóle tak w szpitalu. Wiesz, ja też znalazłem pracę, widzisz, jestem medykiem.
Tak, szpitalu. Aha.
No ja, wiesz, już kiedyś też byłem, no, kiedyś też byłem medykiem.
Zauważyłem, zauważyłem.
Tylko po prostu w innym mieście.
Urlop, tak? Tak to.
No byłem na urlopie, sobie trochę dorabiałem, wiesz, teraz znowu wróciłem do roboty.
Okej, okej.
Posłuchaj, zrobisz jedną głupią rzecz, to dostaniesz kulę w głowę już tutaj.
Wsiadaj, wsiadaj, tam masz wygodne łóżko. Ale spokojnie, o co ci chodzi? Wsiadaj, Nelson.
Przykuj go, przykuj go.
Przecież bierze się do innego szpitala.
Przykuj go, żeby nie uciekł.
Daj tu rączki, nóżki, o. Sobie będziesz siedział spokojnie.
No i co widzowie, no mamy go. Teraz tylko trzeba go gdzieś wywieźć w jakieś bezpieczne miejsce, gdzie będziemy sobie mogli na spokojnie z nim porozmawiać. O dziwo poszło to gładko. Podrobione dokumenty przez Atsu też dały radę, jak zresztą widzieliście. No i co? Mamy naszego Nelsona i sobie z nim zaraz porozmawiamy. No i miejmy nadzieję, że nie będzie go trzeba po prostu odstrzelić. Dobra, zjedziemy sobie chyba tutaj, co?
No, mi się siku chce. Zjedź mi na chwilę.
Dobra, rozepnij mu kajdanki. No i co, Nelsonik?
Wysiadaj.
Porozmawiamy sobie troszeczkę, co?
A ty co, idziesz z Curtisem sikać? Idziesz mu nogę podsłuchać, czy co? Bo nie rozumiem jakby.
Oj, już, już, już.
O co tu chodzi?
Już się zaczyna.
O co tu chodzi?
Nie, de, nie denerwuj mnie, bo jeszcze nawet rozmowy nie zaczęliśmy.
Eee, no ale gdzie jest ten szpital, tak?
No słuchaj, no szpitala nie ma żadnego. Ja ci teraz mówię prosto z, z, prosto z mostu, jak wygląda sytuacja.
Kto by się spodziewał?
Jest tu Curtis, jestem tu ja, bo Harvey kazał cię odstrzelić.
Okej. No i co w tym?
No właśnie, no i nie dziwi cię, że twój współpracownik każe cię odstrzelić? Nie jesteś zawiedziony? Nie jesteś zdenerwowany?
Nie, nie jestem. Ani to, ani to.
Ani to, ani to. No to ja ci mówię teraz, <clears throat> jak wygląda sytuacja. Mamy we trójkę wspólnego wroga.
Harveya. Ciebie chciał zabić, Curtisa manipuluje jak laleczką i mną tak samo. Co nam się bardzo nie podoba. Zresztą tobie, tobą te pewnie też manipulował tak, żebyś, żebyś się z nami nie lubił, w sensie ze mną bardziej niż z Curtisem. I teraz pytanie, co wolisz? Czy wolisz, żeby Curtis tutaj ci odstrzelił twój durny tyłek, czy wolisz, żebyśmy współpracowali i pozbyli się razem Harveya?
Słuchaj, a jaką miałem pewność, że akurat ty gadasz prawdę?
Nie masz takiej pewności.
No widzisz, mówiłem, nie ma co z nim rozmawiać, bo to szkoda czasu jest. Słuchaj, ja chciałem ci jeszcze tak tylko uświadomić, co nie? Nie wiem, czy myślałeś, że jestem głupi, albo się nie dowiem, ale te transporty samochodów, które ci zlecałem, to powiedz mi, drogo sprzedawałeś te części chociaż czy w miarę tanio, bo te auta były dosyć drogie. To powiedz mi szczerze, ile sobie zarobiłeś na tym. O, widzę, że tak dużo, że się za głowę łapie. Czekaj, zaraz, zaraz przyjdę.
Zabrakło języka w gębie. Zawsze taki wyszczekany byłeś.
Ach, poczekaj, liczę, liczę. A gdzieś...
A liczysz?
No tak. Myślę, że to gdzieś tak z pół miliona dolarów. O!
Pół miliona na tobie zarobił. Nie wiem, czy słyszałeś.
Pół miliona dolarów. No. Oj.
Dobra, słuchaj, ostateczna decyzja. <clears throat> Działasz z nami?
Podnieś się, wstań, wstań.
Działasz z nami, czy nam nie ufasz?
A co będę miał z tego, że będę z wami działał?
Po pierwsze, debilu, nie zginiesz tutaj. Po drugie, pozbędziesz się gościa, który manipuluje tobą, mną i Curtisem.
No, i na ile ty mnie oszukałeś jeszcze raz? Ile ty na mnie zarobiłeś?
piętnaście dolarów.
piętnaście dolarów? Nie, ile tysięcy?
Przed chwilą było, przed chwilą było pół miliona.
Bo no, nie, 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 bo trochę pół miliona.
Ech, co was tak śmieszy, nie no. No pół miliona powiedziałem, no.
Dobra, Curtis, odłóż na razie tą broń.
No widzisz, no ale żarty sobie ze mnie robił. Nie wiem, co sobie zrobisz teraz z tymi pieniędzmi, ale myślę, że ci nie będą potrzebne. Chodź, bo szkoda czasu.
Miałeś mi dać chwilę porozmawiać.
Słuchaj, bo za chwilę skończysz tak jak on.
Dobra, już.
Ja już nie mogłem tego... Wy... Słuchaj, ty myślisz, że ja będę pozwalał sobie teraz na jakieś rozmowy? Sam dobrze widziałeś, jak się zachowywał. Jeszcze w twarz mi się śmiał i powiedział, że mnie oszukał na pięćset tysięcy. No nie wiem, ty sobie jakieś jaja ze mnie robisz, czy o co ci chodzi?
Dobrze, zrozumiałem. Nie, dobra, zrozumiałem, zrozumiałem. Wszystko jest w porządku, jedziemy. Tylko teraz ty się wywiążesz ze swojej części umowy.
Ja się zawsze wywiązuję.
No, mam nadzieję.
No dobra, to zaraz jedziemy po auta i spalić to, tak?
No, ja nie zamierzam jeszcze w tym siedzieć.
Powiem ci, że widziałbym cię jako ratownika medycznego. Tak dla odmiany byś ratował, tak dla odmiany byś ratował życie, zamiast je zabierać.
A dlaczego?
Wiesz, takie odbicie lustrzane.
Te... Mała różnica.
No nic widzowie, no nie udało się Nelsona przegadać, no ciężkie to było zadanie, no nie oszukujmy się, Nelson jest już tak, tak ma już na, wiecie, no wiecie o co chodzi. No ja wiem, o co ci chodzi, no.
Sam widziałeś, jak się zachowywał.
Wiem, o co ci chodzi, no ale co mam ci powiedzieć, no. Gość jest jaki jest, znaczy był jaki był.
O, ja po prostu nie znoszę takiego cwaniakowania.
Domyślam się. My teraz widzowie podjeżdżamy pod nasze auta, pozbywamy się tej karocy i no i na dobrą sprawę będziemy mogli już przystępować powoli do akcji z Harvey'em. Dobra. Ja wyciągam z paki to w gówno całe. Dobra, masz tu parę. I pomóż mi z tym. Dobra, jedziemy.
No, już powinno być okej.
To widzimy się wieczorem. Przyjedź na warsztat.
Przyjadę.
No i widzowie, no akcja zrobiona. Curtis zadowolony, my chyba stąd w ogóle nie wyjedziemy, więc będziemy robić nawrotkę. Ale tak, teraz jedynie co zostało, to tak naprawdę sprawa z... No z Harvey'em, tak? Trzeba się po prostu Harvey'a pozbyć, no ale czy nam to wyjdzie, nie mam pojęcia zielonego. Wiecie, różnie się to może skończyć, różnie się to może potoczyć. No a z detektywami chyba nie ma co na razie jakby kontynuować, po prostu sami się pozbędziemy Harvey'a. I tak będzie po prostu chyba łatwiej, bo tak też zresztą chcieliście, żeby jak już, to tylko się sprzedawać na Harvey'a. No ale jeżeli możemy się go po prostu pozbyć, to spróbujemy tak. Najwyżej detektywi będą ostateczną jakby bronią. Oho, widzowie, jeszcze ktoś dzwoni. Halo.
Halo? Możemy się spotkać? Mówi ojciec Dawida.
A w jakiej sprawie?
Musimy porozmawiać.
No dobra, no to chciałem podjechać.
Na rafinerię.
Tylko na rafinerię, dobra. To jak od razu mówię, że ja dużo czasu na rozmowy nie mam.
To jest ważne, więc lepiej, żebyśmy...
Okej. No dobra, no zaraz będę. Zobaczymy, co chcecie.
Dobra, do zobaczenia.
Pamiętacie widzowie, jak wam mówiłem, że detektywi będą ostateczną bronią? No to chyba jednak, chyba jednak nam się tutaj coś pokrzyżuje plany. Coś tak wyczuwam.
Witaj.
No dzień dobry, no w czym problem? W sensie może nie problem, ale jak, jaka jest sprawa?
No, z waszym tym garażem, warsztatem. Pamiętacie tego, co pracuje od was od niedawna?
W sensie?
Miesiąc jakoś.
A pamiętasz Troja?
No ciężko gościa nie pamiętać, no.
No, to to jest tak naprawdę nasz pracownik, detektyw. I donosił na, na was, do nas.
Słucham?
No.
Nie, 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 ej, nie taka była umowa. Umowa była taka, że skupiamy się na Harveyu.
I skupiamy się na Harveyu, tylko musimy mieć coś, żeby ciebie uniewinnić. I teraz pytanie, czy pracujesz z nami i wsypujesz swoich, czy masz to w dupie? Idziesz też siedzieć.
Nie mogę wsypać swoich. Wiecie o tym doskonale.
No to jak nie wsypiesz, to pójdziesz siedzieć. To jest twój wybór. Albo wolność, albo dobroć swoich kolegów.